Sukces w transformacji energetycznej zależy od umiejętności naszych pracowników. Teraz bardziej niż kiedykolwiek musimy zadbać o to, aby każdy w E.ON miał możliwość wykorzystania i rozwijania swojego potencjału. My Career Hub sprawi, że będzie to możliwe. Nasza nowa inteligentna platforma dopasowuje indywidualne talenty i umiejętności do zadań, projektów lub stanowisk w E.ON. Aby pomóc wszystkim pracownikom E.ON rozwijać się, platforma identyfikuje możliwości odpowiadające aspiracjom zawodowym i zainteresowaniom. Zapewnia przejrzystość w zakresie umiejętności, co pozwala szybko znaleźć odpowiednie osoby pasujące do pojawiających się możliwości. Możliwości rozwoju w całej grupie E.ON są teraz widoczne i dostępne dla każdego. Chcesz rozwinąć swoją karierę i przyspieszyć swój rozwój? Nie zwlekaj, odwiedź platformę My Career Hub i stwórz swój profil. Masz natychmiastowy dostęp do kontaktów, projektów i ofert rekrutacyjnych w całej grupie E.ON. Możesz publikować oferty współpracy przy projektach lub zadaniach, a także znajdować wsparcie i kompetencje, których szukasz. Więcej informacji znajdziesz na grupie My Career Hub w Connect.